W ostatnim czasie przewinęło się przez moje ręce dość dużo sprzętu audio. Na myśli mam tutaj głównie oczywiście słuchawki i głośniki, przede wszystkim komputerowe, ale żaden z tych sprzętów nawet w połowie nie zrobił na mnie tak dobrego wrażenia jak słuchawki, które dzisiaj Wam zaprezentuję. ISK model HD 9999. Ja jestem Dawid Nowak i zapraszam Was dzisiaj na tą recenzję. Słuchawki docierają do nas w takim dużym kartonowym pudełeczku, którego tutaj w tej chwili nie mam, zostało w domu niestety. I oprócz tego w środku mamy jeszcze takie duże, grube, sztywne etui z logo producenta, pomarańczowy zamek, pomarańczowe logo. W środku, poza samymi słuchawkami, które zaraz dokładnie zresztą sobie obejrzymy, mamy jeszcze cały szereg akcesoriów. Przede wszystkim jest to pasek, który możemy sobie ze spokojem to etui na przykład zawiesić gdzieś, przewiesić, jak gdzieś idziemy. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to są dwa przewody. Pierwszy to jest przewód standardowy, powiedzmy sobie. Z jednej strony mamy 3,5 mm pozłacanego mini jacka z gwintem do przejściówki, a z drugiej mini XLR. To podłączamy do słuchawek. To jest przewód prosty o długości około 3 metra. Ja go używam na przykład do podłączenia do amplitunera. A drugi przewód również oczywiście z pozłacanymi słuchawkami, ale już znacznie krótszy, w części sprężynowy, także z jednej strony złote pozłacane 3,5 mm złącze mini jack z gwintem, a z drugiej mini XLR. Dodatkowo w zestawie otrzymujemy jeszcze jedne pady. Te, które są założone oryginalnie na słuchawkach, to są również pady wykonane z ekoskóry, natomiast grubsze, zdecydowanie wygodniejsze i które dają zupełnie tak naprawdę inny odbiór dźwięku, jak chodzi o same słuchawki. Mi osobiście do gustu, chociaż pasują obydwie pod względem oczywiście muzycznym, to bardziej do gustu przypadły te mniejsze, ale o szczegółach za chwilę. I teraz przechodząc już do konkretów, do omówienia samych słuchawek. Przede wszystkim design. Prawda, że Wam znany? I nie brońcie, Panie Boże, to żadne superluksy. Dzięki Bogu. ISK skopiowało całkowicie wzornictwo tych słuchawek od AKG K270MK2. Co ważne, to nie tylko wzornictwo jest skopiowane, ale skopiowana niemalże perfekcyjnie jest również jakość wykonania tych słuchaweczek. Przede wszystkim mamy bardzo elastyczny pałąk, regulacja na pasku. Tutaj to tworzywo, które jest, jest bardzo dobrze przygotowane. Tutaj nie widać absolutnie nigdzie żadnych niedoróbek.
Dalej, mamy muszle, które mają również ograniczoną, co prawda, ale jednak regulację, która pozwala na lepsze dopasowanie samych słuchawek do Waszej głowy. Mamy także aluminiowe wstawki, to są te pozłacane pierścienie. Aluminiowe są również nakładki tutaj przy logo z jednej, z drugiej strony i również aluminiowe są te pierścienie koło regulacji samego paska. Co prawda tutaj generalnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o dłuższe użytkowanie tych słuchawek, to się zastanawiam, czy się ten złoty kolor nie zetrze, ale to jest pieśń przyszłości w takim teście, nawet gdzie ja dość dużo już tych słuchawek używałem, nie jestem w stanie powiedzieć, czy to będzie tylko chwilowy złoty kolor, czy na dłuższą metę. W tej chwili nic się z nimi nie dzieje. Tak jak zresztą pewnie zauważyliście już, AKG, podobnie jak i ISK, właściwie ISK podobnie jak AKG, to jest konstrukcja wokółuszna zamknięta. Mamy tutaj duże 50 mm przetworniki, mamy podłączenie na mini XLR i przede wszystkim mamy dużą wygodę użytkowania tych słuchawek, ale ta zależy od padów, których używacie. Pady mniejsze są również nieco twardsze, przez co na głowie czuć je bardziej. Warto o tym pamiętać, jeżeli chcecie przez kilka godzin słuchać muzyki na przykład w tych słuchawkach, że te cieńsze są nieco mniej wygodne. I tutaj czuć, że delikatnie bardziej one opierają się samej muszle na dole. Tu mamy nieco więcej miejsca. Generalnie te miękkie pady dają więcej oddechu samym przetwornikom, co ma duże znaczenie, jak chodzi o dźwięk. Pady te większe, te grubsze są dosłownie jak poduszeczka. Przyznaję się bez bicia, jeszcze nie miałem w życiu tak wygodnych słuchawek jak właśnie ISK HD9999 z tymi miękkimi padami. To jest po prostu bajka, ale te miękkie pady mają również przełożenie na dźwięk. I teraz konkretnie już o tym dźwięku. Przede wszystkim zacznę od tego, że chociaż te słuchawki w swojej nazwie mają napis studio, to nie są słuchawki studyjne. Nie dlatego, że jest kiepski dźwięk i nie dlatego, że jest kiepskie wykonanie, tylko od słuchawek studyjnych, takich jak ja na przykład do tej pory używałem, czyli dokładnie Koss Pro 4S, wymaga się bardzo dźwięku z jednej strony czystego, krystalicznego, z drugiej bardzo analitycznego i wyrównanego. Ten dźwięk nie musi być, on nawet nie ma być ocieplony. A tak jest w przypadku ISK HD9999. Dźwięk, który płynie z tych słuchawek, niezależnie od padów, które użyjecie, jest lekko ocieplony. I tu zaczynają się dość znaczne różnice. W tych padach, które są domyślnie założone na tych słuchawkach, czyli tych miękkich, Mamy bardzo wyraźnie podkreślony dół, ale tutaj on bardzo ładnie schodzi, jest sprężysty i generalnie reszty pasma nie przyćmiewa. Mamy średnicę, która jest lekko wycofana, przez to również scena muzyczna, choć dość szeroka, nie jest za głęboka, oraz mamy tony wysokie, które w przypadku zastosowania tych padów grubszych mają taki lekko nosowy charakter i w niektórych utworach mi troszeczkę osobiście wtedy tej góry brakowało. No ale okazało się, że po założeniu tych padów mniejszych, twardszych, kiedy te słuchawki dostały więcej oddechu, one minimalnie, minimalnie zaczęły się zachowywać jak konstrukcja półotwarta, dostając więcej powietrza i zmieniło się moim zdaniem na plus ich brzmienie. Ja nie jestem zwolennikiem słuchawek czy w ogóle sprzętu audio, który gra przede wszystkim dołem, tak? Który burczy, który, jak to się mówi, jebnie synu basem, tak? Nie. Ja nie jestem zwolennikiem tego typu rozwiązań, wolę ten dźwięk wyrównany i dlatego mi osobiście te pady podpasowały lepiej. Tracą te słuchawki w momencie założenia tych mniejszych padów nieco właśnie z tonów niskich, ale za to średnica robi nam się nieco klarowniejsza, nieco wyraźniejsza i nieco głębsza scena muzyczna. Poza tym, że cały czas ona jest dosyć szeroka. Ale co ważniejsze, ta góra nieco traci na tym nosowym charakterze. Dzięki temu dźwięk, który płynie z tych słuchawek przy tych mniejszych padach, jest nieco bardziej wyrównany. Jeżeli o mnie chodzi, nie znam słuchawek w kwocie nawet nie tylko do 300 zł, bo one około 300 zł kosztują w sklepie HardPC, a link do sklepu znajdziecie w opisie tego filmu. Ale nawet w kwocie do około 500 zł nie znam lepiej brzmiącej i tak dobrze wykonanych konstrukcji. Te słuchawki, oprócz tego, że grają bardzo dobrze, są również też dobrze wycenione. Moi drodzy, jeżeli chodzi o zastosowania z różnym rodzajem muzyki oraz w różnych zastosowaniach, czyli muzyka, filmy, gry. Bardzo dobre pozycjonowanie w grach. Słuchacie, w CSA gra się w tych słuchawkach po prostu mega dobrze. Tyle, że nie mają mikrofonu i trzeba mieć osobny mikrofon. Jeżeli chodzi o filmy, to filmy lepiej oglądało mi się jednak z tymi padami grubszymi. Przede wszystkim tu mam na myśli filmy akcji, gdzie różnego rodzaju wybuchy czy strzały są zdecydowanie bardziej odczuwalne. Przy dobrze ustawionym basie to te słuchawki aż potrafią się niemalże zatrząść na naszej głowie. Jeżeli natomiast chodzi o muzykę, to właśnie z tymi mniejszymi padami one po prostu niszczą system. I tutaj praktycznie każda muzyka jest mocną stroną tych słuchawek. Nieważne, czy to będzie muzyka dance, pop, jakaś elektroniczna, czy to będzie muzyka rockowa, czy to nawet będzie muzyka klasyczna. Ja testowałem te słuchawki również oczywiście jak każde inne na kilku źródłach dźwięku. Podstawowym to był mój amplituner Denona. Dalej mój smartfon LG G4 sam, jak i również z wzmacniaczem słuchawkowym FiiO E05, plus jeszcze karta dźwiękowa podpięta do komputera, to jest Creative Sound Blaster SBX Pro Studio. Generalnie powiem tak, Im lepsze źródło dźwięku, to tym te słuchawki mogą być lepiej napędzone, ale przede wszystkim myślę tutaj o mocy, bo jak chodzi o jakość dźwięku, które reprodukują, to w zasadzie nie są to konstrukcje jakoś specjalnie wymagające, jak chodzi o źródło dźwięku i to jest duży plus dla nich, bo nawet do, powiedzmy sobie, bardzo dobrej karty zintegrowanej możecie po prostu sobie fajnie na nich posłuchać na przykład muzyki. Reasumując, czas już przejść do podsumowania. Moi drodzy, na konto ISK HD9999 leci wyróżnienie rekomendacji, zarąbiste słuchawki w kwocie 300 zł. Ja nie znam lepszych. Mówię Wam szczerze, nie znam. Nie miałem okazji po prostu słuchać lepszych słuchawek pod względem jakości dźwięku, jak i również biorąc pod uwagę ich wykonanie. Dalej leci ikona opłacalności, bo uważam, że w tej cenie to jest faktycznie bardzo dobry, opłacalny produkt. Powiem szczerze, że design tych słuchawek, żywcem skopiowany z AKG K271 MK2, również mi się bardzo podoba. Mało tego, podoba się mojej żonie, ona jest pod tym względem bardzo wybredna, ale wyróżnienie designu na konto ISK nie trafi, no z prostej przyczyny, że jest to po prostu kopia, a nie własna konstrukcja, nie własny zaplanowany design, jak chodzi właśnie o te słuchawki. Jeżeli jesteście zachęcani po mojej recenzji zakupem tych słuchawek, a mam nadzieję, że tak, bo naprawdę no mega, mega, mega dobre słuchawki, niech świadczy o nich to, że swoje słuchawki Koss Pro 4S sprzedałem i zostaję, podejrzewam, że na dłużej właśnie przy tej konstrukcji. To link macie w opisie tego filmu do sklepu HardPC, gdzie kupicie właśnie sobie te słuchaweczki. A ode mnie to jest na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.